Mappingowi architektonicznemu zwykle towarzyszy muzyka mechaniczna. Tym razem było inaczej. Gra świateł zrealizowana we wnętrzach kościoła stanowiła tło i dopełnienie niezwykłego koncertu muzyki gospel w błyskotliwym wykonaniu studentów nyskiej P W S Z. Jest wtorek, drugiego czerwca. Marcin Miłkowski. Witam i zapraszam na najświeższe informacje z regionu. W najbliższym czasie czekają nas podwyżki opłat za wodę. Niezwykłe połączenie mocnego rocka i disco polo na murawie miejskiego stadionu. Pół tysiąca osób uczestniczyło w niedzielę w widowisku artystycznym przygotowanym przez Instytuty Jazzu oraz Architektury i Urbanistyki Nyskiego P W S Z we współpracy z Nyskim Domem Kultury. Publiczność podziwiała pokaz iluminacji oraz mapping trzy D we wnętrzach kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Nysie oraz wysłuchała występów chóru P W S Z Nysa Gospel Choir i Hosanna. Całość wydarzenia wzbogaciła recytacja Marty Klubowicz.
W ostatnią niedzielę odbył się koncert, a w zasadzie widowisko muzyczno-multimedialne, które zatytułowaliśmy Wznoszę me oczy. Cały koncert został skonstruowany w taki sposób, aby słowa pieśni gospelowych, które w zasadzie stanowią treść tego, stanowiły treść tego koncertu, były przeplatane słowami psalmów. Do tego celu wybraliśmy tłumaczenie, które nie pochodzi z Pisma Świętego, nie zostało do, dokonane przez biblistów, a zostało dokonane przez poetę i to jeszcze w tej pierwotnej wersji, a mianowicie przez Czesława Miłosza. Wszystko zostało zaprezentowane przez panią Martę Klubowicz.
Będę śpiewał imieniowi Twemu, o Najwyższy. Będę dzięki czynić Panu ze wszystkiego serca mego, wszystkie cuda Twoje opowiadać będę.
Artystyczne widowisko przyciągnęło jak magnes mieszkańców Nysy.
W Nysie w niedzielę o godzinie dwudziestej pierwszej do kościoła przyszło tyle osób, że kościół pękł, pękał w szwach.
Gdy tylko zaczął zapadać zmrok, kościół Wniebowzięcia rozświetliły iluminacje. Można było je podziwiać wewnątrz świątyni, ale także przed wejściem do kościoła. Rynek Solny został bowiem oświetlony w taki sposób, aby pokazać jego atrakcje architektoniczne. Bodźce wzrokowe i słuchowe dały naprawdę oszałamiający efekt.
Najważniejszym takim elementem tego wszystkiego była, było to współdziałanie muzyki i światła.
Choć muzyka gospel jeszcze nieśmiało wchodzi do polskich kościołów, jej fanów wciąż przybywa. W niedzielny wieczór grono miłośników tej muzyki na pewno się powiększyło.
Muzyka przede wszystkim gospelowa, która pochodzi, która jest w ogóle takim czarnym gospelem, ale także utwory gospelowe współcześnie, współcześnie komponowane. Utwory, które polegały na, na dialogu, na call and response, tak? Czyli zaśpiewaj i odpowiedz. Bardzo często był to dialog pomiędzy solistą a chórzystami.
Muszę się przyznać, że słuchając wcześniej gospel, a niewiele słuchałam tego typu muzyki w wykonaniu białych, to zawsze jak słuchałam, to wyobrażałam sobie, że siedzi sobie Bóg, słucha tej muzyki, uśmiecha się, bo musi, z wdzięcznością, ale myśli sobie, czy nie mielibyście dla mnie czegoś mniej kiczowatego? I okazało się, że bardzo się myliłam, że nie miałam pojęcia o tym, co to jest. I dopiero jak w niedzielę przeżyłam ten koncert, zrozumiałam, jak wspaniała to jest muzyka, jak porywająca jest ta muzyka.
Za miesiąc niektórzy z nas pewnie z większą uwagą będą odkręcali kurki w kranach w swoich mieszkaniach, domach czy ogrodach. Nyskie wodociągi, ratując sytuację finansową spółki, zaglądają do kieszeni mieszkańców. Radni miejscy w czwartek uchwalili podwyżkę cen za wodę i ścieki.
sześć groszy więcej za metr sześcienny zużytej wody i dziewiętnaście groszy więcej za odprowadzenie ścieków. Tak wygląda podwyżka cen, którą radni miejscy zgotowali mieszkańcom Nysy przed samymi wakacjami.
Podwyżki są związane z całokształtem działalności spółki Aqua. Okazuje się, że po około dwa lata już nie były podnoszone żadne stawki na wodę i ścieki. Ja uważam, że gdyby poprzednia rada, poprzedniej kadencji, choćby o wysokość inflacji podniosła stawkę odpłatności za wodę, to dzisiaj byśmy byli w innym miejscu i znacznie lżej by nam przychodziło obciążanie mieszkańców tą dodatkową, niewielką wprawdzie kwotą.
Podobnego zdania, że podwyżka nie będzie dotkliwa dla odbiorców wody, jest Zdzisław Konik, prezes Nyskich Wodociągów.
Zmiana cen wody o sześć groszy na metrze sześciennym, ścieków o dziewiętnaście groszy. Wynika to stąd, że Jeśli chodzi o tę wyższą stawkę dla ścieków, że skończył się okres gwarancyjny i wszelkie praktycznie koszty, jakie z, związane są z obsługą przepompowni i wszystkich obiektów wykonanych w ramach Funduszu Spójności, spadają w tej chwili na spółkę.
Ale miało być gorzej, bo nyskie wodociągi proponowały także podwyżkę opłaty abonamentowej, która mogła wzrosnąć nawet o złotówkę.
Propozycja spółki była troszkę bardziej drastyczna, bo dotyczyła jeszcze opłat abonamentowych i to wtedy by mocniej uderzyło po kieszeni każdego mieszkańca, szeregowego obywatela.
pięćdziesiąt groszy na jednego mieszkańca na miesiąc dla tej działalności związanej z wodą i również pięćdziesiąt groszy na te działalności związanej z odbiorem kanalizacji.
W wyniku kompromisu znaleziono takie rozwiązanie, które pomaga spółce żyć, ludzi tak bardzo nie zmęczy, no i po pomoże może inwestować jeszcze w dalszym ciągu.
To oznacza, że opłata abonamentowa nie wzrosła, a więcej zapłacimy tylko za bieżące zużycie. Jak zapewnia prezes Akwy, nie będzie to duże obciążenie dla statystycznego mieszkańca Nysy. W każdym razie nie takie, które wypłucze portfel do cna.
Skutki te, tej podwyżki są, yy, wydaje się, nie za duże, osiemdziesiąt jeden groszy brutto na jednego mieszkańca przy założeniu, że yy, zużycie jest na poziomie średnich yy, około trzech metrów na miesiąc.
Kolejnych podwyżek jednak, jeśli nie w tym roku, to należy spodziewać się w latach następnych.
Co roku występuje szereg problemów inwestycyjnych zarówno w sferze spółki, jak również na zewnątrz. Mówię tutaj o budowie sieci dla budownictwa jednorodzinnego.
Chyba że spółka poradzi sobie z dopinaniem budżetu w inny sposób.
Trzeba nowych odbiorców. Przydałby się poważny inwestor, który by potrzebował dużo wody. To by było rozwiązanie idealne. Myślę, że to wszystko, co robi burmistrz, idzie w tym kierunku, żeby takich inwestorów trochę ściągnąć. Wtedy Akwa odżyje, mieszkańcy odżyją. Po pierwsze, będą zarabiać pieniądze, po drugie, będą mniej płacić za wodę.
Póki co jednak jest to pieśń przyszłości, bo takiego inwestora nawet na horyzoncie nie ma. Pewne jest natomiast to, że za wodę zapłacimy więcej już od pierwszego lipca.
W ciągu ostatniego miesiąca doszło do kilkunastu podpaleń kontenerów na odpady na terenie Nysy. Ostatni taki przypadek miał miejsce w ubiegły czwartek. Około godziny pierwszej czterdzieści w nocy operator kamery monitoringu miejskiego zauważył ogień za banerami reklamowymi w rynku. Na miejsce wysłana została straż pożarna i jak się okazało, podpalone zostały pojemniki na odpady komunalne przy ratuszu. Po serii podpaleń firma Ekom oszacowała straty na około trzydzieści tysięcy złotych. Do tego dochodzą jeszcze straty właścicieli pojazdów zaparkowanych przy boksach, które również zostały uszkodzone w wyniku podpaleń kontenerów.
To już dziesiąty przegląd twórczości księdza Jana Twardowskiego zaprezentowanej przez uczniów Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Nysie. Święto patrona szkoły było obchodzone w piątek dwudziestego dziewiątego maja. Tym razem w sposób wyjątkowy, ponieważ tegoroczna uroczystość zbiegła się z setną rocznicą urodzin kapłana i poety. Z tej okazji w auli Nyskiego Karolinum utwory księdza Twardowskiego zaprezentowali reprezentanci czternastu szkół z województwa opolskiego. I choć był to przegląd, to nie rywalizacja była tu najważniejsza, ale spotkanie z poezją, która jest prosta i wymowna, trafia do serc oraz pokazuje często zapomniane czy zaniedbywane wartości, podkreśla jeden z organizatorów imprezy Tomasz Chojecki, który jest pedagogiem w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Nysie. Pierwsze miejsce w przeglądzie ex aequo zajęli Aleksandra Twardowska z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego Karolinum i zespół Bezmietka ze szkoły księdza Twardowskiego.
W poniedziałek obchodziliśmy Dzień Dziecka. W tym szczególnym dniu w naszym mieście nie zabrakło atrakcji dla rodziców i ich pociech. Były przedstawienia, podchody, siatkarskie pokazy, był nawet Elmo z ulicy Sezamkowej. My odwiedziliśmy kilka miejsc z naszą kamerą. Wszędzie dzieciakom dopisywał świetny humor.
W Dniu Dziecka najważniejsze dla rodziców jest, by na twarzach ich latorośli nieustannie pojawiał się uśmiech. Wczoraj w Nyskim Domu Kultury uśmiech maluchom podarowali gimnazjaliści, wystawiając
Przecudny spektakl pod tytułem Ble dla przedszkolaków i maluchów. Spektakl niosący piękne przesłanie dla dzieci.
Każdy ma talent, każdy ma w sobie coś pięknego.
Znaczy,
Taki morał tego przedstawienia.
Żeby dzieci uwierzyły w siebie i w przyszłości wykorzystały to, co mają najlepsze w sobie.
Fajnie się występuje przed przedszkolakami?
Super, to są tacy najwierniejsi widzowie, oni tak chłoną całe to przedstawienie.
To są nasi fani.
Która postać jest najfajniejsza w takim razie?
Ja! Ja! Ja. Daria!
E, na, karaluchy, ponieważ mają najtrudniejszą rolę. E, może przedstawią tutaj co, co przez...
Opa! Opa!
Najtrudniejsza rola, naprawdę.
tak
Tak, przez całe przedstawienie taką ciężką rolę mają.
No, to jeszcze recytuję Romea.
Jestem pająkiem, któremu złe ludzie wyrwały nóżki, żeby sprawdzić, czy będą same chodzić.
Nie chodziły, nie chodziły, nie chodziły.
Nie chodziły.
Pozdrawiam mamę.
O, pozdrawiam mamę wszystkich z Kośminowic i z G jeden.
Mhm. Dobra, czego się spodziewacie na Dzień Dziecka fajnego jeszcze?
Jedzenia.
A to można było dostać w Papu, które niespodziewanie odwiedził Elmo z ulicy Sezamkowej.
Nazywam się Elmo i jestem z ulicy Sezamkowej. Dzisiaj akurat przypadkiem, a może nie przypadkiem, może specjalnie, ze względu na Dzień Dziecka jestem w Papu i tańczę, śpiewam, kręcę pupcią i bawię się ze wszystkimi dziećmi.
No mieliśmy Elma, mieliśmy jakieś bańki, rysowanie kredami, Słuchamy sobie muzyczki z dziecięcych lat.
Jak zwykle na Dzień Dziecka atrakcje dla najmłodszych czekały w Bastionie Świętej Jadwigi.
Na bastionie dla dzieci to tak naprawdę przygotowane mamy trasy nasze multimedialne, organizowanie poszukiwania skarbu, właśnie grupa wyszła zadowolona, zwiedzanie miasta z fabułą, czyli coś takiego innego. Nie dość, że oglądanie atrakcji w taki troszeczkę inny sposób, to jeszcze przede wszystkim wplątana fabuła z duchami, z, z krzatami piernikowymi, z poszukiwaniem skarbu, który udało się odnaleźć na końcu po praktycznie kilkugodzinnym zwiedzaniu miasta. Wskazówki doprowadzały nas do celu, aż tutaj do bastionu, gdzie w ciemnym tunelu duch naszego żołnierza wręczył na końcu skarb i został odnaleziony w postaci oczywiście słodyczy.
Dzieciakom taka zabawa najwyraźniej przypadła do gustu.
Oglądaliśmy różne filmy, tak właściwie to wszyscy się prawie się bali, ale było naprawdę fajnie.
Bo się baliście?
No bo były takie wybuchy, albo było strasznie ciemno i... Ale ogólnie było fajnie. Szukaliśmy różnych rzeczy, pytaliśmy się strażaków,
A czego szukaliście?
e, różnych miejsc.
Fajna zabawa jest?
Bardzo.
Bo grunt to dobra zabawa, nie tylko dla dzieciaków, w końcu w każdym z nas drzemie dziecko i nie powinniśmy o tym zapominać.
Wielu z pewnością zastanawiałoby się, czy można połączyć ciężki rock z disco polo. Nyski Dom Kultury nie miał takich obaw i dokonał tej sztuki w ubiegły weekend. Było ostre granie i szampańska zabawa. Dzień w oba wieczory należał do rock'n'rolla, wieczór ugościł uczestników dance'owymi rytmami. Niespełna tydzień po Dniach Nysy stadion miejski przy ulicy Kraszewskiego ponownie wypełnia muzyka. Na scenie zobaczyliśmy młode lokalne zespoły z Polski i Czech.
To je ta chyba, co s tím cítíš se vina. Jsme rádi, že jsme tady mohli zahrát. Je to super.
Cieszymy się, że mogliśmy tutaj zagrać.
Aparatura byla perfektní, pódium je super, lidi jsou super.
Bardzo dobry sprzęt, świetna scena, a ludzie fantastyczni.
Loni jsme hráli naposled v Polsku, v Bialej, tam jsme byli na festivalu a jinak letos moc nekoncertujeme, protože chystáme novou desku, kterou bychom chtěli vydat někdy příští rok, takže se soustředíme na nové písničky a ty dokonale a mohli jsme to koncem roku letošního nahrát ve studiu a příští rok to vydat.
Graliśmy już w Polsce w Białej, byliśmy tam na festiwalu, ale w tym roku dużo nie koncertujemy, przygotowujemy nową płytę, chcielibyśmy dobrze przygotować utwory, pod koniec roku nagrać, wejść do studia i w przyszłym roku wydać.
Jsme kapela Wagon Rock Machine, zdravíme všechny polské příznivce, fanoušky, zdravíme Nysu. Wagon, čau.
Nyskie akcenty to przede wszystkim wychowankowie studia piosenki Dariusza Orłowskiego, działającego przy Nyskim Domu Kultury oraz prywatnej szkoły muzyki rozrywkowej Romana Gila.
As I am with me, my heart continues to beat. I would wait.
E, Jestem tego zdania, że trzeba śpiewać pios- pio- polskie piosenki, bo e, tym wyrażamy swoje emocje, uczucia e, i ludzie wiedzą, co chcemy im przekazać, a w angielskich piosenkach nie wszyscy ludzie odczuwają to, co my i nie wszyscy ludzie umieją angielski, dlatego jestem tego zdania, że najlepiej śpiewać polskie piosenki, żeby do wszystkich dotrzeć. I
Kiedy jesteś obok, uzupełniasz sobą, uzupełniasz sobą mnie. Pokój.
Gwiazdami piątkowego wieczoru były André, After Party i Mig.
I razem! Nysa, Nysa, hej! Głośniej! Hej! Pięknie, pięknie, wszystkie dłonie!
Komunikatywne teksty i koci taniec to wymarzony wstęp do romantycznego majowego weekendu. Nawet nieproszony deszcz nie przeszkodził rozentuzjazmowanej widowni.
Zgrabne nóżki, piękna buzia, O tak! I usteczka niczym miód. Ja daję wam słowo, to jest istny cud. Dziś każdy tak bardzo chciał.
W przeszłości bywało różnie, ale tym, co dziś najbardziej łączy społeczność pogranicza, jest turystyka. Mowa nie tylko o odkrywaniu ciekawych miejsc, ale także o turystyce związanej z wydarzeniami kulturalnymi. Realizowane w ostatnich latach przez Nyski Dom Kultury projekty przeznaczone dla ludzi w każdym wieku potwierdzają te słowa.
W ramach tego projektu e, był organizowany cykl, e, cykl festiwali. Jest to ostatni finałowy już e, festiwal, właśnie ten muzyki rozrywkowej, natomiast nie jest to koniec e, aktywności przewidzianej na, e, w ramach tego projektu. Mamy jeszcze przewidzianą konferencję, na którą wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. E, Konferencję w Bastionie Świętej Jadwigi, która odbędzie się ósmego czerwca.
Dzięki projektowi Sudety Wspólna Przestrzeń możemy kontynuować udaną współpracę z partnerami z południa. Czesi zdążyli już przyzwyczaić się do tego, że do Nysy po prostu trzeba przyjechać najmniej kilka razy w roku, by nie przegapić atrakcyjnych wydarzeń.
Uwaga, trzy, cztery i dłonie! I w lewo! I z powrotem! Wspaniale, kochani, my wam bijemy brawo, jesteście cudowni.
To już wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wiadomości zapraszam już w najbliższy piątek, piątego czerwca. Do zobaczenia.